Witam! Kolejny potwierdzony airdropik od Woofi. To jest DEX do tradingu. Tutaj przechodzimy na ich stronę. Łączymy nasz portfel, zgadzamy się na ich warunki. Łączymy MetaMaska. Musimy przyłączyć się na Arbitrum, Goerli. Podpisać się, że jesteśmy właścicielem portfela oraz włączyć trading. OK. Klikamy tutaj nasze USDC testowe. Co tutaj trzeba zrobić? Tutaj już Wam wytłumaczę. Nie będziemy czekali, aż dostanę, to około 3 minut, także nie będziemy czekali. Robimy tak, swapy. Ja chciałem zrobić na innym portfelu, to tylko jest jedynie na mainnecie. Earn. Zaraz zobaczymy, co jest w Earn. Tutaj jeszcze nie sprawdzałem. Aha, tutaj można coś sobie, jak macie jakieś wolne środki na staking lub pulę oraz trading, tak jak już mówiłem, trading robimy za pomocą tych testowych USDC. Jest kilka razy. Oraz tutaj, co najważniejsze, nasz NFT. Tak, tutaj nie wiem, czy to jest prawda. Dostaniemy 1000 ich tokenów za to, że zgarniemy tego NFT-ka. Także ile one będą warte i tak dalej, to nie wiem. Proste zadania, żadnego Discorda nie ma, tylko 3 razy Twitter i kilka tych trade'ów zrobić i odbieramy. Co jest ważne, odbieramy to na sieci Arbitrum, czyli musicie mieć około 12 centów na sklejmowanie tego NFT-ka, bo robimy to na mainnecie. Jest sklejmowane ich tylko 3,5 tysiąca. Do 2 października jest czas, także może dać fajnie zarobić, bo mało ludzi o tym wie i mało to robi. W sumie mamy jeszcze około 10 tysięcy ludzi, jak to zgarnie, to będzie świat. Także linki zostaje pod opisem filmu. Powodzonka.